Cześć, witajcie z tej strony masoker kropka p l. Witam was w piątym odcinku już Age of Civilizations dwa. A więc zaczynamy oczywiście naszym super... Jezu, na, naszą super unią międzymorską. Mm, I zaczynamy grę. Dobra, gra zapisana. I jesteśmy, nasza super unia międzymorska. Mm, dobra, co to za kraj jest? Salzburg. Aha. No dobra. E, nie mam żadnych wojen na szczęście. No nie mam wojen. E, kto mnie lubi? Czy ktoś mnie lubi? Chyba nikt mnie nie lubi. Ojeju. Zarabiam pięć tysięcy. Mm, dobra. E, bym może... Co tu jest? Czerkiejsa. Gruzja. Batasy. Co to za kraj? To jest Republika Genui. Okay, póki nie mamy wojny. Mm. No właśnie, stabilność. Dziękuję użytkownikowi Bartek za radę. Tutaj powinienem klikać. Yy, nie wiem, jaka to jest różnica. Ale podobno szybciej, więc zaufam. Faktycznie. Dobra, to, to ma sens. To, to ma sens, naprawdę to ma sens, zamiast klikać wszystko po kolei. Zobaczę, czy wszystko ok z nagraniem. Mhm. Teraz spróbujemy sobie z Austrią Unię sobie zrobić. Chwila, Jezu, Jezu. Z kim, z kim on ma wojnę? Chyba powinienem im pomóc. I to zrobię. Podbijemy ten Livonian Order. Zbijemy tu wszystkie, kurde, armie. Skoro mają z nimi wojnę, to powinniśmy im pomóc. Tak powinniśmy zrobić według mnie. Troszeczkę, bym powiedział, <laughs> pochodzą sobie moje jednostki. Eee, więc no, bo mam je rozmieszczone praktycznie na całym kraju. Albo tutaj zostajesz. Tutaj zostaniesz ty. Eee, ty pójdziesz tu. Tysiąc też pójdzie tu. Dobra. Eee, Rozejmie przez księstwo Brytanii. Eee, mamy z nimi jeszcze wojnę. Dobra, ale gdzie jest księstwo Brytanii? Tu jest księstwo. No to robimy desant na nich, myślę. W sumie możemy na nich zrobić desant później. Najpierw ogarnę jakieś wojska tutaj. Porządniejsze. Możemy to zrobić. Możemy zrobić. Tylko pomogę. Okej, kto mnie lubi? Aragonie. Zaproponuję sojusz wysokie. W sumie why not? Nie, ma, nie mają wojny z Austrią, więc... Cóż. Mm, towary. A, muszę podwyższyć tutaj te ceny. Inwestycje coś w badanie dam lekko. Lekko. <clears throat> Okej, to rozumiem, że to jest przystosowanie się kończy. Niska stabilność. Zaraz o to y, zadbamy. <clears throat> O, zgodzili się na sojusz. Tylko gdzie oni są? Aragonia? Tutaj Aragonia jest. Okej. Tutaj jest Aragonia, tak? Ja mam z Aragonią. Tak, nie, to jest... To jest Ara tak, to jest, to jest Aragonia, to fajnie. Mm. Tutaj, jak już mówiłem wcześniej, trzeba pomóc Austriakom na tym froncie. Mm, tylko że oni mają tutaj mega wojska. Ten kraj. Kolejny kraj mnie lubi. To bardziej to jest elektorat Saksonii. I oni są tutaj. W sumie mają wojnę z arcyksięstwem austriackim, więc... Sorry, but you can't uh, zrobić ze mną sojusz, no. Tu jak, ja, jaka armia? Wurzburg. Wurzburg, Norymbia. Norymbię sobie podbijemy, spróbujemy podbić Norymbię. Oni lubią Rygę, mają wojnę z Iranem, wypowiedz wojnę, wypowiedz wojnę. I to powinno być koniec tego kraju. Mhm. Albo nie. Okej, okay, zrobili na mnie wrażenie. Muszę teraz zrekrutować więcej wojska, żeby jakoś to wyglądało. pięć tysięcy, no to jednak wpływ mają, jak, jakiś wpływ mają, bym powiedział. No i właśnie, tego się bałem. Że tak to będzie wyglądać niestety. Po prostu ich będziemy tak bić sobie. Oni w końcu, bym powiedział, skończą żywot. Mam nadzieję, tak, taką po prostu. Okej, tu mam jakąś... Okej, okej. Okej. Pyk, pyk. I to powinien być koniec, bo oni... O nie, o tak, o nie. Dobra. Z kim mam wojnę? Jesteśmy w Neapolu. Gdzie jest Neapol? Okej, oni są tutaj. Dosyć daleko. Mam jeszcze z, z kim? Z Norymbią. Gdzie oni są? Jest Norymbia. Nie wiem, gdzie jest Norymbia. Naprawdę nie. A, właśnie się z nimi bije, nie? Czy nie? Chwila. Norymbia. Prowincja. Nie mam pojęcia, gdzie jest Norymbia. Prowincja jedna. A to jest Norymbia. To kto to jest? Neapol, a to? O kurde. To jest Wielkie Księstwo Moskiewskie. To jest Wielkie... Nie.
Chwila. Wielkie Księstwo Moskiewskie. Nie to. To. Gdzie oni są? Ile oni mają tych? Jedną prowincję mają. To są jak, jakieś małe, bym powiedział. Dobra, weźmy sobie pożyczki. Żeby podbić Litwian Order, czy coś w tym stylu, nie wiem. Weźmiemy sobie troszeczkę pożyczek. Troszeczkę, czyli dużo. Niestety teraz mamy mniej, ale zaraz to zadbamy, żeby było w porządku. Dobra, rekrutujemy tutaj wojska na full po prostu, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Wow, dobra. A, myślę, <laughs> myślałem, że mogę zrekrutować tyle, a to... Jeju. Ale mi zrobili po prostu fałszywą nadzieję. I muszę oczywiście teraz y, zmniejszyć towary, wydatki na towary i tak dalej. Dobra. <clears throat> Nie wiem, gdzie jest to Wielkie Księstwo. Wielka Odra. Nie mam pojęcia. O, lubi mnie Republika Wenecka. Spoko, a, lubi mnie, ale nie aż tak, żeby dać mi sojusz. O kurde, ile my tracimy naturę. O Boże. Do badania inwestycji troszeczkę zmniejszymy. Sorry, ale jeżeli chcemy mieć udaną wojnę, to musimy się poświęcić. To musimy się poświęcić, niestety. Tutaj w ogóle walimy taką armię, że po prostu koniec z nimi będzie. Tyle mam. I teraz powinniśmy podbić ich. No i ciągle rekrutują nowe jednostki, co jest dosyć irytujące. Hmm. Teraz musimy serio albo podwyższyć tyle podatki, co się w ogóle nie opłaca. Hmm. Albo zmniejszyć wszystko. Po prostu wszystko i usunąć niektóre jednostki typu... A, dobra, w sumie ty możesz pójść tu. Ale niektóre jednostki po prostu się mi nie opłaca trzymać, bo są za daleko. No na przykład dwa tysiące wojska jest, no po co mi to? Mm, więcej. Rozwiąż armię. Samą armię, żeby mieć pieniądze. I sobie wypowiadamy im wojnę. To będzie, mam nadzieję... Okej, oni mają wojnę z nimi. Wezwij sojusznika, wypowiedz wojnę. Pyk. No po prostu będą rozpykani, mam nadzieję, bo to taka, takie już wojsko, że po prostu to powinien być na spokojnie wjazd. Na spokojnie i tyle.
Dobra, tutaj średnio mają szansę to przebić w ogóle. Bo jest kompletna deklasacja. A tu oczywiście musimy rekrutować jakieś małe wojska, bo... Oj, dobra. To tutaj połowa, tutaj połowa, tutaj połowa, tutaj tyle, tutaj tyle, tutaj całość musimy walić. Mam nadzieję, że podbijemy ich szybko wszystkich i tyle. Zobacz, czy nagrywa wszystko ładnie. Ok, nagrywa dziesięć minut już dochodzi. E, lubi nas Living Order. <laughs> Co? Czy ja ich podbijam właśnie? <laughs> Nie, żeby coś. Dobra, oni tutaj w ogóle nie mają szansy nas przebić, ale tutaj ciągle nas próbują poprzebijać. Mogą chyba inaczej to zrobić, tak mi się wydaje. Sorry, ale podbijamy was. No cóż. Taka kolej rzeczy właśnie. Czekam, aż zaczną mnie gdzieś, bym powiedział, e, ogarniać. W sensie, jakby to powiedzieć, e, zaczną e, nas okupować. O, okupować, tego słowa szukałem. Żeby zobaczyć, gdzie oni dokładnie są. Jeżeli chodzi o to księstwo moskiewskie. To nam nie pomogą, to wezwę, wezwę sobie wojska no, nieużywane po prostu, żeby o to zadbały. A tutaj nie widzę wroga, nie widzę wroga. Nie widzę wroga. No i tutaj powinniśmy to kończyć powoli. Powinniśmy to kończyć na spokojnie. Muszę ten przemarszo-, przemarszować te dziesięć tysięcy wojsk, bo to będzie po prostu o, mega, mega dobre. Pyk, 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 okej. Przebiliśmy się na spokojnie. Mm. Dobra, robimy coś takiego. Nie, nie lubi nas, znieważyli nas Turkowie. Niestety to może się dla nas źle skończyć. Bo jeżeli wypowiedzą na wojnę... Okej, to jest dosyć duża armia, więc e, robimy coś takiego. Mm. Okay, oni tutaj sobie atakują na spokojnie. Dobra, udało się. No i odparli atak. Tu jest, wiemy, że tu jest... Dobra. Wiemy, że tu jest na pewno... No i tego się bałem, że oni po prostu wejdą w nas jak w masełko.
No ale widzę, że tutaj nacieramy. Uff, tutaj, żeby doszły te wojska szybciej, by się przydało. Dobra, oni to w ogóle nie mają szans za bardzo się przebić. Dobra, spokojnie. Już idzie większa ar armia, bym powiedział, więc... No, widzę, że Austria też sobie coś próbuje zagarnąć. Dobra, tutaj... Z... O, to powinno sobie poradzić z tym krajem. I widzicie, mniej, e, więcej jest, bym powiedział, zabawy z krajem, który jest większy, niż z tym, który jest mniejszy. Niestety taka kolej rzeczy jest i to smutno trochę jest. Smutno bym powiedział. <laughs> Dobra, i ostatnia prowincja. <clears throat> Leci spać. No i poszła spać. No i proszę bardzo, rozmowy pokojowe. Austria zdobyła tyle punktów, dobra. Mam nadzieję, że zaanektujemy ich całych. Okej, jeśli żądania. Uff, jeśli i się udało. Dobra, kończymy tą wojnę. Proszę bardzo. Rozmowy pokojowe, koniec wojny. Tak. Dobra, mamy. I teraz to wygląda na, nawet nieźle. Okej, Wielkie Księstwo Litewskie. Jak pobijemy stolicę, tutaj mają jeszcze... Tutaj jeszcze mają jakieś, jakieś aremki, bym powiedział, małe. Musimy się zająć tym. Dobra, i właśnie, pyk, pyk. No, już nie mam pieniędzy, super. Już nie mam pieniędzy, musimy trochę odczekać. <clears throat> Bo przygotuję, przygotuję tutaj wojska. Wciąż się zastanawiam, gdzie jest to Wielkie Księstwo. O, tak? Oni mają jedną prowincję Dolski. Z Neapolu mam wojnę. Hmm. Jest pewien problem. Dobra, spróbujemy z Austrią znów zrobić Unię. No raczej to nam się nie przyda. Wspieraj buntowników możemy. Dobra, sp spróbuj. Spróbuj. Okej, z nimi mamy wojnę. Oni odrzucili nasz, naszą pozycję. Niestety to jest głupota, że taki mały kraj wypowiada nam wojnę. Oj. Które? Spłać pożyczkę, spłać pożyczkę. O, dobra. No to weźmiemy sobie wpływy z podatków. To się przyda nam. Aha, mieliśmy kilka, ja wziąłem wszystko z, z wpływy z podatków, super. Ale jestem po prostu. To działa, że nie wiem, jak to działa. Ale zrobimy, zarabiamy teraz nawet nieźle, więc...
Oni się raczej tutaj szybko, bym powiedział, nie zepsują. W ogóle co za głupota, kurde. Taki mały kraj wypowiada takiemu dużemu. W ogóle na, na chillku, nie myśli, że sobie przeżyje. No nie, nie ma takiej opcji po prostu. Nie ma takiej opcji. Przynajmniej ich zanektujemy, nie? Nie będzie tych małych po prostu krajów, nie? Nie koniec wojny. No chcieli, dostali, wyślij żądania. Mm. Tutaj bym szedł w zachód. Mm. I skończyłbym ze wszystkimi wojnę. E, ile oni mają prowincji? Ryga, prowincje narodowe Ryga. E, oni chyba mają jedną prowincję. To jest Ryga, po prostu Ryga, państwo miasto. Dobra, mam tu już armię. E, tutaj sprowadzę tą armię tu. Tutaj zrekrutuj-, zrekrutujemy więcej armii. Chcę, żeby było tu coś już. Mm, dobra, stabilizację, pyk. I lecimy ze stabilizacją. Pyk, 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 pyk. Dobra, lecimy z tym. Dobra, co mówiliśmy, co zrobiliśmy. Mm, I naprawdę nieźle to wygląda. Poczekajcie. Te armie się uspokoją. Mm, dobra, zaanektowaliśmy Królestwo Brytanii chyba? Chyba coś takiego. Dobra, i teraz do, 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 dokończymy. Wyślij ultimatum, wypowiedz wojnę. Wypowiedz. Rozejm mamy do dziewięćdziesiątego pierwszego marca. Oj, długi ten rozejm dosyć. Nie podoba mi się ten rozejm. <laughs> No dobra. No to stabilność lecimy chyba. Leci... O Jezu. Dobra, lecimy stabilność, bo tu mamy beznadziejną. Dobra, podbijamy sobie <clears throat> Rygę. Okej. No to rozmowy pokojowe z myśli żądania koniec. Rozmowy pokojowe, myśli żądania koniec. Bo nie chcę się z nimi po prostu e, atakować. Po prostu walić do ludzi. E. Dobra, i po Rydze. Mam nadzieję. dziesięć tysięcy wojsk właśnie wbija w Rygę, więc no średnio mieli szansę. Ale straciłem cztery tysiące, więc... Gdzie jest biskupstwo Ozylii? Proszę mi powiedzieć. Bo nie mam pojęcia.
Może jak zaczną mnie okupować czy coś. No Jezu, jak mnie to wkurza, no. Czekaj, ja nie mam pierwszy, pierwszego ruchu, wytłumaczcie. O, idzie tutaj sześć. Niesamowita armia, która zgładzi yy, wszystko. Dobra, tu jest. Elo, wariacie. No i teraz ja byłem pierwszy i koniec. I elo. Chyba tyle. W temacie było do mówienia, co? No. No i fajnie, o to chodzi. Słuchajcie, o to chodzi. Poprawiamy stabilność. Pyk, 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 pyk. Mhm, dobra. Księstwo to jest sypo. Czekajcie, ja mam do marca z nimi. Nie, to nie. Nic z tych rzeczy. Dobra, z kim my chcemy w ogóle się teraz nawalać? Zastanawiam się, czy tutaj nie iść dalej. I w sumie możemy to zrobić. Robimy tutaj, robimy tutaj, robimy tutaj. Czekamy parę tur. Nikt tam nie wypowiada wojny. O, lubi nas na przykład He- Hesja. Hesja jest nawet spoko, więc możemy z nimi sojusz, jeżeli nie, no nie chcą, ale nas lubią, więc fajnie. Mm, Zaraganiam sojusz, Unię. To będzie ich po prostu głupota. Nie, to, to będzie ich głupota. Nie mają dużo wojen. Ja nie chcę wojen. Szczerze mówiąc. Dobra, a gdzie oni są? Przez... A, oni są tam na południu. Hmm, fajnie by było ich podbić. Gdybyśmy musieli już tak z, właśnie z dwadzieścia, może dwadzieścia tysięcy, nie jestem pewny. Nie jestem pewny co do tego. Koniec rozejmu, rozejm przedawnił się. O, chyba, chyba, chyba wiem, co zrobię. Hmm? I chyba wy też wiecie, co ja zrobię. Co podbiję już do końca to księstwo litewskie nieszczęsne. Dobra, słuchaj, jeszcze jedna tura. I walimy w księstwo litewskie. Do końca. Mm. Powiedz wojnę. Nawet nie muszę wzywać jakichś wasali. <clears throat> W sensie wasali i sojuszników. I koniec. Tak już do końca dowaliliśmy Litwie. No i poprawiamy stabilność, myślę. Pyk, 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 pyk. Dobra, co, co zmogliśmy to e, zasym-, zasymilowaliśmy. Ojeju. Mi się zaplątał język teraz. Jakieś mniejsze wojska.
Jakby Imperium Osmańskie mi wypowiedziało wojnę, to by było, wojnę, to by było pewnie po mnie, ale nie wypowiedziało, więc <laughs> cieszmy się i radujmy wszyscy. Te dwa tysiące jakby tutaj weszło i teraz sobie pominiemy. Okej, zapis. Nowa era, zobaczę jak tam. Okej, dobra. dwadzieścia minut, niedługo będziemy kończyć. Tylko podbiję, myślę, parę, mm, parę krajów. Spróbuję jeszcze się, bym powiedział, zbratać z nimi. Naprawdę bylibyśmy potężni razem. Ale się nie zgadzają. I mamy wojnę z rebeliantami. Gdzie są moi rebelianci? Jest bunt. Gdzie są rebelianci? Halo. Tu są rebelianci. W Budapeszcie. Dobra, zaoferuję im pokój. Dobra. I mam nadzieję, że zniszczymy sobie rebeliantów na spokojnie. No, oj. Szybka wojna z rebeliantami i tyle. Stłumi, stłumione bunty, więc jest dobrze. Potwierdź, potwierdź. Musimy to asymilować, bo w przyszłości to będzie przy, przydatne. Ale odkryć. Dobra. Nie ma problemu. Nie ma problemu, słuchajcie. Lecimy z tą, z tą armią. Sobie pominiemy parę tur. Księstwo Aten, Królestwo na... Nie chcę z nimi walczyć. W sensie są tacy słabi, że mi się nie opłaca z nimi walczyć i tyle. <laughs> Bądźmy szczerzy, bądźmy naprawdę szczerzy. Po co? Po prostu po co ja się pytam. Po co? Dobra, podbijemy sobie tamtych ziomeczków. Nie chcę. Odmów, nie chcę. Słuchajcie, sorry, ale wiem, że dużo dla mnie e, odmów. Nie chcę z nimi się walić na razie. Norwegia mi wypowiedziała wojnę. Witajcie w wojnie. Kiedy się szykuję na wojnę. Mam nadzieję, że teraz mnie nie podbiją ani nic. Teraz chcę sobie podbić ich. Würzburg. Chcę podbić Würzburg. Dobra, tu pójdzie pięć tysięcy, tu pójdzie dwa tysiące, tu pójdzie dwa tysiące. Zwali wojska. Skupiamy się tutaj. Naprawdę na razie nie chcę się walić z nimi. Koniec wojny.
Okej. Okej, i mamy ich. Dobra, słuchajcie. Mm, trochę powalczymy pewnie z Norwegią. Norwegia spory kraj nawet. Później byśmy mogli walczyć z Lapończykami, ze Szwecją. Byśmy stali się naprawdę potężni, gdybyśmy tutaj zrobili taki kraj. No ale co? Słuchajcie, trochę odcinek już trwa, więc będziemy kończyć. Yy, I co? No jeszcze biskupi i arcybiskupi kolonii, mamy wojnę z nimi. Yy, nie mogę zobaczyć tej wojny. To jest Rozejm, to jest Rozejm, to jest Rozejm, Rozejm, Rozejm. Okej, to jest ta Rozejm. No cóż, będziemy musieli walczyć z nimi, co? Na końcu jeszcze yy, bym powiedział, że sobie zrobimy yy, asymilację. I słuchajcie, dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć.